Ostatnio bardzo, bardzo dużą awanturę, wręcz dyskusję wywołało zdjęcie wiceprezydenta Warszawy, czy raczej partnera wiceprezydenta Warszawy, który właśnie z owym wiceprezydentem wstawił zdjęcie gdzieś tam z porannego wylegiwania się w łóżku. Zresztą nie tylko polityce, bo Michał Piróg też ostatnio wstawił podobne zdjęcie. Też wywołało ono dyskusję. Czy ty uważasz, że to jest dopuszczalne i to jest normalne, po prostu zwykłe zdjęcie, które gdzieś tam okazuje uczucia, czy jednak na przykład politykowi, czy no, celebrycie, osobie znanej nie wypada obnosić się tak ze swoją orientacją, jaka by ona nie była?
Myślę sobie, że jesteśmy żywi, że to nie celebryci stworzyli social media, tylko zwykli ludzie, żyjący socjalnie i pokazujący siebie od zmierzchu do świtu i od świtu do zmierzchu. I myślę sobie, że i aktorzy, i piosenkarze, i politycy, i lekarze są zwykłymi ludźmi. Bierzemy udział w tym cyrku, w związku z tym bierzemy w nim udział. Życie osobiste wszystkich jest na widelcu, bo taka jest kultura social mediów. W związku z tym każdy człowiek rano wstaje, każdy człowiek przytula się do kogoś bliskiego albo do poduszki. Jeżeli ma ochotę to publikować, to to publikuje. I już, jeżeli kogoś to oburza, to po prostu niech na to nie patrzy. Bo to nie jest tak, że ci ludzie, łącznie ze mną, bo mnie się też zdarzały różne wpadki internetowe, że ludzie wysyłają do portali takie zdjęcia. Nie, oni umieszczają to na swojej stronie. Oczywiście, że jest ona publiczna, natomiast jeżeli nie chcesz, to nie oglądasz. A i zupełnie inaczej jest, jeżeli jakby nagi chłopak z drugim chłopakiem na swojej stronie publikują sobie zdjęcie. I to jest jakby jeden przekaz, ponieważ ono jest publikowane, że cieszymy się sobą i cieszcie się z nami ci, którzy jesteście zainteresowani. Zupełnie inaczej wygląda to zdjęcie wyjęte z tego portalu i umieszczone w portalu plotkarskim, dlatego że ono ma zupełnie inny wymiar. No, ci ludzie, którzy się sfotografowali, oni nie chcą, żeby ich oglądali wszyscy. Oni chcą, żeby oglądali ich ci, którzy chcą ich oglądać. W związku z tym jakby nie w zdjęciach jest problem, tylko w interpretacji. Nie w tym, że nie wiem, sędzia robi sobie zdjęcie w lustrze na golasa, bo jest człowiekiem i ma do tego prawo. Kultura w tej chwili jest taka, że ludzie sobie robią takie zdjęcia. Tylko to, co się dzieje z tym później, to jest okropne.